Cześć. Słuchasz podcastu Bez filtra. Zdrowie bez filtra, macierzyństwo bez filtra i życie bez filtra. Nazywam się Karolina Gruszecka, jestem dietetyczką, psychodietetyczką, absolwentką psychosomatyki i somatopsychologii, a także mamą dwójki maluchów Neli i Leosia. Dzisiaj przygotowałam odcinek, który jestem przekonana będzie inspirujący i wartościowy dla każdego rodzica. Przyznam się, że mam bardzo ciekawego partnera tego odcinka. To jest coś, co moje dzieci uwielbiają, ale teraz nie będę zdradzać, w trakcie okaże się, o czym mowa. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie 7 wspierających praktyk, które pomogą budować dobre nawyki żywieniowe u Twoich dzieci. Zaczynajmy. Pierwsza rzecz i w moich oczach jedna z ważniejszych, jedna z często pomijanych, a chodzi o wspólne posiłki. Zastanów się, jestem ciekawa, czy zgadniesz. Zostawię chwilę pauzy, żeby był czas właśnie na przemyślenia. Ile procent polskich rodzin jada wspólne posiłki? Chwila pauzy. Ja przyznam się, że byłam w szoku, jak to przeczytałam. 40% rodzin, czyli 4 na 10 polskich rodzin jada wspólne posiłki. Natomiast przyznam się szczerze, że raz w takiej tematyce występowałam w programie śniadaniowym i na tego programu potrzeby zrobiłam taki przegląd badań i byłam naprawdę pozytywnie zaskoczona, jak mamy wiele udowodnionych naukowo korzyści, które płyną ze wspólnego spożywania posiłków. Między innymi lepsze zdrowie psychiczne dzieci, mniej skłonności do zachowań agresywnych, mniejsze ryzyko sięgania po odżywki, lepsze wyniki w nauce, a także mniejsze ryzyko zaburzeń odżywiania, nadwagi i otyłości. Było też takie ciekawe badanie, które mi się spodobało, gdzie analizowano stypendystów National Merit Scholarship w Stanach Zjednoczonych. Analizowano, jakie są ich wspólne mianowniki takich osób, które osiągały wybitne wyniki w nauce i niezależnie od rasy czy klasy społecznej były to regularne obiady rodzinne. To jest bardzo ciekawa rzecz. Myślę, że przede wszystkim dziecko jest w stanie się efektywnie uczyć, rozwijać wtedy, kiedy ma zapewnioną miłość, bezpieczeństwo, a to już taki mój wniosek, ale myślę, że właśnie te wspólne posiłki to jest właśnie takie wyczulenie na drugą osobę, jej potrzeby, jej aktualny stan, to jest okazja do rozmów, do po prostu życia w jeszcze większej bliskości jako rodzina.
Też zaciekawiło mnie jedno z badań, które było prowadzone na Harvardzie. Ono udowodniło, że wspólne jedzenie posiłków, uwaga, bardziej wzbogaca słownictwo niż czytanie dzieciom książek. Oczywiście chodzi o posiłki, podczas których dzieci i rodzice rozmawiają, zadają sobie pytania, opowiadają kawały, opowiadają, jak im minął dzień i tak dalej. Dla mnie to jest bardzo ciekawe. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby wyciągnąć z tego wniosek, dobra, to już koniec z czytaniem, tylko wspólne posiłki, ale warto to łączyć dla jak najlepszego wzbogacania słownictwa dzieci. I też jest trochę badań pokazujących, że dzieci jedzące w domu właśnie mają nie tylko mniej zaburzeń odżywiania, ale rzadziej borykają się z nadwagą i otyłością. Te nawyki żywieniowe są lepsze i rzadziej zjadają niezdrowe przekąski. I jak teraz mnie słuchasz i myślisz sobie, no dobra, fajnie, no ale u mnie w rodzinie, no to tak przez czas pracy czy jakiejś innej organizacji życiowej, no nie mamy możliwości każdego posiłku jedzenia wspólnie. Ja też często nie mam takiej możliwości, natomiast to, o co dbam, to są wspólne śniadanie, żeby zawsze było wspólne śniadanie. A często się udaje też wspólną obiad, kolację zjeść i to jest super. Natomiast, co ważne do zapamiętania, bo wiem, że dla niektórych nawet ze śniadaniami mógłby być to kłopot, to korzyści dla zdrowia psychicznego, dla zmniejszenia ryzyka nadwagi, otyłości u dzieci przynosi już 5 wspólnych posiłków tygodniowo. Więc nawet jak w tygodniu czasem jest ciężko, to jak trochę nadrobimy w weekend, to już to przynosi korzyści dla całej Twojej rodziny. Przejdźmy do numeru 2. Dobra atmosfera. To, co wspiera też dobre wybory żywieniowe, budowanie zdrowej relacji z jedzeniem u dziecka, to dobra atmosfera podczas posiłku, czyli jak ktoś tak jak ja ma więcej niż jedno dziecko, to uważamy na komentarze typu: no zobacz, Nelciu, Leo zjadł tyle marchewki, mięska, ty nic, ty zjadłaś tylko ziemniaki. Bo to może budować jakby wzajemną niechęć do siebie jako do rodzeństwa, porównywanie się ich do siebie, porównywanie ich do siebie, czy właśnie też zwiększać ryzyko tego, że te negatywne emocje, które się pojawiają w tym momencie w dziecku, mogą sprawić, że tym bardziej nie będzie miało ono ochoty zjeść na przykład tej marchewki. Więc ważne jest to, aby zadbać o dobrą atmosferę podczas posiłku, aby nie był to czas na komentowanie, krytykowanie, porównywanie dzieci do siebie, a ma być to czas po prostu Radości, spokoju, właśnie uważności na siebie i najlepiej w takim nurcie mindful eating. Ja jako psychodietetyk kocham ten nurt, oczywiście mowa o uważnym jedzeniu. Z tego co pamiętam, nawet jest cały odcinek na ten temat podcastu, więc odsyłam. A teraz w skrócie właśnie tylko powiem, że jest to jedzenie z pełną uważnością, gdzie koncentrujemy się na tym, jak posiłek wygląda, jak smakuje, jak pachnie. Myślimy o tym posiłku, skupiamy nad nim swoją uwagę i też powoli przeżuwamy. Wolno, na przykład można zaproponować, kto ile razy jest w stanie przeżuwać jeden kęs, około 10 razy warto to robić. I tak już też tak trochę podpowiem, że to bardzo dobrze wpłynie i u dzieci, i u dorosłych na zmniejszenie ryzyka wzdęć, ryzyka bólów brzucha, bo już pierwszy etap trawienia węglowodanów zachodzi w jamie ustnej. Tam jest taki enzym, który się nazywa alfa-amylaza ślinowa. Już pierwszy etap trawienia węglowodanów zaczyna się tam, więc zmniejszamy ryzyko niestrawionych resztek pokarmowych, właśnie wzdęć, bólu brzucha, więc tych korzyści jedzenia powoli i uważnie jest naprawdę dużo. No to punkt trzeci, jeden z moich ulubionych. To są rozmowy z dzieckiem na temat tego, co jest zdrowe, ale właśnie już wiemy, w jakiej formie tego nie robić, czyli nie krytykowanie, nie porównywania się do rodzeństwa, więc opowiem o tym, jakie praktyki są dobre. To, co ja stosuję, to jest odwoływanie się do autorytetu dziecka, bo tak jak ktoś ma młodsze dzieci, tak jak ja, 2,5, 3, 4 lata, no to my nie zrobimy takiego wykładu na temat trawienia, mikroflory jelitowej, nie wiadomo czego. Natomiast jeśli mówimy prostym językiem, dostosowanym do dziecka i jesteśmy w stanie dziecko zaciekawić tym tematem, no to przyniesie to świetne efekty. I co robię ja? Odwołuję się do autorytetów z bajek dziecka. Właśnie dlatego warto być na bieżąco z tym, co dziecko ogląda, żebyśmy też znali jego ukochanych bohaterów. I kto mnie obserwuje na Instagramie, ten wie, że moje dzieci są ogromnymi, ogromnymi fanami bajki Psi Patrol. Więc ja już też znam wszystkich bohaterów, wiem, kogo lubią, kogo mniej lubią. Oczywiście Nela to jest miłośniczką Sky, potem na drugim miejscu Everest, z kolei Leoś to jest po prostu jedna wielka miłość do Chase'a.
Także tą wiedzę wykorzystuję w rozmowach o zdrowym odżywianiu i na przykład robimy placuszki a la Sky albo naleśniki a la Sky. I ja razem z dziećmi, jak gotuję, to one już wiedzą, że tajnym składnikiem jest burak i on sprawi, że takie ciasto do naleśników, nawet zwykłe, klasyczne, czy ciasto do placuszków będzie miało piękny kolor różowy. Czyli jakbym miała podać taki klasyczny przepis na placuszki bananowe, dwa banany, 4 jajka, 2 łyżki mąki. Ja daję często owsianą bezglutenową, ale oczywiście może być taka, jaką masz w domu, i mały burak gotowany. Te placuszki mają wtedy przepiękny kolor, moja Nela jest zachwycona. Natomiast Leoś, no on mnie ciągle prosi, żebym zrobiła placuszki a la Chase, natomiast nie mam pojęcia, może ktoś z Was mi poleci, jak się do tego zabrać. Chcę uniknąć barwników spożywczych, wolałabym, żeby to było możliwie takie zdrowe. Myślę o borówkach, może jagodach, no nie wiem, jak ktoś ma pomysł, to będę wdzięczna za podsunięcie mi go, żebym też mogła właśnie te chase'owe placuszki przygotować. No i tak jak wspominałam, mam dzisiaj wyjątkowego partnera tego odcinka, wyjątkowego, bo to jest platforma SkyShowTime, na której znajdziesz Psi Patrol, wielki film, taki przebój kinowy. Moje dzieciaki oczywiście wiedzą, o co chodzi. Ja się ucieszyłam na tą propozycję, bo po prostu no to jest coś, czym my w domu żyjemy. Dzieciaki kochają te pieski i co ważne, na SkyShowTime znajdziesz nie tylko ten kinowy przebój Psi Patrol Wielki Film, ale też wszystkie inne przygody piesków. Także jeśli Twoje dzieciaki też uwielbiają bajkę Psi Patrol, zachęcam, odsyłam i zostawię też w opisie pod podcastem link do platformy. Co jest też dla mnie istotne, ja lubię sobie czasem tak na przykład w weekend olać wszystkie obowiązki, pranie, zlew i usiąść z dziećmi i właśnie obejrzeć taką dłuższą bajkę, czyli już formę filmu. Wtedy trochę tak przymykam oko, podjemy sobie jakiś popcornik, spędzamy razem czas, ale ja lubię to, bo teraz właśnie te bajki są tak robione, że nawet rodzic czuje się taki rozbawiony, wciągnięty w tą akcję i takie wspólne oglądanie bajki też sprzyja rozmowom na temat tego, co się dzieje, na temat tego, co może odczuwać teraz dany bohater, więc to jest taka ciekawa praktyka. Przyznam się, że nie mam czasu codziennie tego robić, natomiast raz na jakiś czas, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie właśnie lubię z dzieciaczkami usiąść i wspólnie obejrzeć taką bajkę. A do czego jeszcze można wykorzystać ulubionych bajkowych bohaterów? Właśnie do rozmów.
Mój Leoś właśnie ma swoją jedną ulubioną maskotkę i to jest oczywiście taki duży Chase. No i ja czasem kładę tego Chase'a na stole i my sobie rozmawiamy. Chase, jak myślisz, co jest zdrowe? Albo Chase, na co masz ochotę zjeść? I wtedy Chase odpowiada: ja bym zjadł dużo teraz mięska, bo w mięsku jest dużo białka, a ja lubię szybko rosnąć i mieć szybkie nóżki, żebym mógł szybko biegać. I w taki zabawny sposób staram się właśnie taką formę edukacji delikatną, przyjemną, ciekawą, zabawną przeprowadzać z moimi dziećmi i właśnie w ten sposób rozmawiamy, co robić, co jeść, żeby na przykład właśnie być sprawnym jak Chase albo skakać wysoko jak Sky, więc zachęcam Cię do tego, żeby też w budowaniu zdrowych nawyków żywieniowych odwoływać się do ulubionych bohaterów Twojego dziecka, zwłaszcza w przypadku dzieci młodszych. Przejdźmy do numeru 4, czyli jest to samoobserwacja, samokontrola, wewnątrzsterowność, czyli mówiąc tak prościej, zachęcanie dziecka do zwrócenia uwagi na sygnały z ciała. Tak jak to nagrywam, to tak myślę sobie, że to jest ważny punkt nie tylko dla dzieci, ale też dla dorosłych, bo my często jesteśmy bardzo zewnątrz sterowni. Mało już też patrzymy w tym pędzie życia na takie, na obserwację swojego organizmu, na sygnały płynące z naszego ciała i warto taką praktykę wprowadzić u siebie i u dzieci. Czyli ja nie mówię swoim dzieciom, musi być zjedzone do końca. No ja jak byłam małym dzieckiem, no to mi tak mówili rodzice, zjedz do końca, bo dzieci w Afryce głodują. Ja przez to byłam zestresowana, no bo jak ja mogę pomóc tym dzieciom z Afryki, tak sobie myślałam jako kilkulatka. A z drugiej strony to też spowodowało, że miałam potem konsekwencje w nie do końca dobrej relacji z jedzeniem, bo nie wiedziałam, kiedy zakończyć posiłek. Zawsze właśnie zjadałam do końca. Czy byłam najedzona, czy byłam niedojedzona, zawsze, po prostu zawsze talerz był wyczyszczony. Dopiero właśnie wiedza z zakresu psychodietetyki pomogło mi odbudować tą zdrową relację z jedzeniem. I to, co ja praktykuję z dziećmi, to na przykład pytanie. Jak kończę posiłek, czy masz już pełen brzuszek? I to jest takie ciekawe pytanie, bo to pomaga dzieciom analizować właśnie sygnały płynące ze swojego ciała. To, co również lubię praktykować i przyznam się, że to zachęciłam do tego dzieci w przedszkolu, jak byłam w przedszkolu swojej córeczki na takiej lekcji żywieniowej, to właśnie żywieniowej, ale było ogólnie o zdrowiu, też trochę o akceptacji siebie. Fajne ćwiczenia przed lustrem robiłam, że dzieci też zachęcałam do tego, żeby powiedziały sobie coś miłego, ale do brzegu dobijając, to rozmawialiśmy o tym, jaki kolor moczu jest prawidłowy.
Znowu mówiąc językiem dziecka, odwoływałam się do tego, że na przykład jeśli nasz mocz przypomina już kolorem sok jabłkowy, to jest już taki bardziej, to jest bardziej ciemna barwa, więc może to już świadczyć o nawodnieniu, więc bardziej taki jasno-żółty, jasno-słomkowy się mówi, tak? Słomę dziecko często ten kolor jest w stanie sobie wyobrazić, to świadczy o lepszym nawodnieniu niż w przypadku tego soku jabłkowego, tej barwy. Oczywiście ja mówię w takim dużym uproszczeniu, natomiast to pozwala dzieciom analizować, czy piją dostatecznie dużo wody. Moje dzieci właśnie czasem, Leoś mi potrafi przynieść nocnik i mówić, patrz mamo, zobacz, mój kolor się zobacz, więc dzieci jakby bardzo podchwyciły ten temat i dzięki temu też są w stanie wpływać na taką samoregulację, na to, że patrzą, aha, no okej, no już nie mówię, że tak zaawansowanie, no boli mnie głowa, no to może czas napić się szklanki wody, ale chociaż właśnie spojrzeć na ten kolor siusiu i może się przypomni, a faktycznie chce mi się pić. Ale tak jak powiedziałam, warto to robić nie tylko w stosunku do dzieci, ale również też w stosunku do siebie, bo my dorośli też często mamy problem z nawodnieniem, a jak to powiedziałam, to zrobię chwilę przerwy na napicie się wody. I to jest taki bardzo patent pomocny, jak pracujecie przy komputerze, tak jak ja, to żeby mieć gdzieś w zasięgu ręki wodę, bo wtedy częściej też po nią sięgniemy. Punkt piąty. Dobrze jest zgłodnieć do posiłku. Coś, czego kiedyś nie było, no bo to tak zawsze są takie teksty, no kiedyś tak nie było, albo kiedyś tak wszyscy jedli słodkie i było okej. Natomiast kiedyś to jedzenie nie było tak przetworzone, nie było przede wszystkim takiej dostępności jedzenia. I często wyglądało to tak, że dziecko jadło śniadanie w domu, potem dopiero może kanapkę w szkole, ale nie, jak nie, to obiad w domu. Potem się szło na podwórko, biegało i po prostu rodzice siłą na tą kolację zaciągali. To, co jest teraz, co ja często obserwuję, to proponowanie dziecku zbyt dużej ilości przekąsek. A to musik, a to jabłuszko, a to bananek i tak naprawdę dziecku nie dajemy szansy na to, żeby zgłodniało. Potem czujemy frustrację, no bo przygotowaliśmy zdrowy obiad, ono nie je obiadu. Dlatego powiedziałam na początku, że dobrze jest zgłodnić do posiłku i ja zachęcam do tego, żeby nie proponować tych przekąsek co godzinę. Ja w ogóle unikam przekąsek, nawet tych zdrowych. Są sytuacje, gdzie, no nie wiem, jedziemy gdzieś, wychodzimy gdzieś na dalszy spacer, no to oczywiście wezmę mus tak sobie awaryjnie na przykład do torebki, ale nie jest to coś, co my w ciągu naszego tygodnia codziennie dzieciom proponujemy. Nie, im mniej przekąsek, tym lepiej. Stawiamy na właśnie te pełnowartościowe posiłki. U dzieci świetnie sprawdzają się, no nie tylko u dzieci, u dorosłych też, pełnowartościowe posiłki odżywcze, rozgrzewające, jakimi są zupy.
A jeśli już chcemy, no bo czasem jest tak, że już to słodkie jest w naszym domu, ale jeśli chcemy, żeby te słodycze miały jak najmniej negatywny wpływ na glikemię, to proponuję podawać to słodkie, na które się z dzieckiem na przykład umówiliśmy, po obiedzie, czyli po pełnowartościowym posiłku, nie między posiłkami, bo właśnie wtedy dojdzie do większego wyrzutu cukru, a potem insuliny. Dziecko wtedy będzie najpierw takie nadpobudliwe, aż takie w taki sposób nie do końca <laughs> przyjemny dla rodzica, bardzo właśnie takie żywiołowe, nadpobudliwe, a potem nagle będzie wyrzut insuliny, spadek tego cukru, wtedy dziecko jest takie miauczące, takie jęczące, rozdrażnione, zmęczone i ma znowu ochotę na więcej słodkiego, więc unikamy słodyczy między posiłkami, a jeśli już co jakiś czas chcemy zaproponować dziecku to słodkie, no to wtedy róbmy to po pełnowartościowym posiłku. I punkt szósty, podział odpowiedzialności. Moją odpowiedzialnością jest to, co zaproponuję dziecku na posiłek, a odpowiedzialnością dziecka jest to, czy zje i ile zje. I to jest bardzo ważne. Można nawet sobie przewinąć i jeszcze raz to odsłuchać. Nie mylmy podziału odpowiedzialności. Moja odpowiedzialność jako rodzica, co zaproponuję, a dziecko czy zje i ile zje. Więc czasem zdarza mi się proponować dzieciom i pytać je, czy wolą na przykład do klopsików zjeść ryż czy ziemniaczki. Albo pytam ich, czy wolą na przykład placuszki czy naleśniki. Albo czy wolą omlet czy jajecznicę. Czyli jest to pytanie, daję wybór, ale to jest w moich ramach, bo to jest moja odpowiedzialność, co ja proponuję dziecku. Ja wiem, że czasem jest trudno, jak się codziennie gotuje te śniadania, obiady, że nieraz nie ma się pomysłu i wtedy łatwo pokusić się o to, że pytamy cały czas dziecka, a na co masz ochotę, na co masz ochotę, na co masz ochotę. Natomiast dziecko nie ma jeszcze tej wiedzy, kompetencji na temat zbilansowania posiłków, na temat makroskładników. Dzieci bardzo często lubują się w węglowodanach, w makaronach, w pieczywie właśnie, w tych bułeczkach, owockach. Natomiast brakuje często w tych dietach pełnowartościowego białka, węglowodanów bardziej złożonych, błonnika pokarmowego z warzyw, właśnie zdrowych źródeł tłuszczu, więc to jest nasza odpowiedzialność jako rodzica. Co proponujemy? A dziecka czy zje i ile zje. Ja wolę dzieciom na przykład nakładać mało na talerz i jak widzę, że już te ziemniaki znikają, już ich zaczyna brakować, to wtedy się pytam, czy ma ochotę na dokładkę. Tak, dokładam. Nie nakładam całej fury talerza, bo nie lubię, jak się jedzenie marnuje, ale też wtedy zdarzało mi się, jak tak kiedyś zrobiłam, że byłam sfrustrowana, że po prostu mało z tego talerza zniknęło. Ja wolę nakładać mniej i ewentualnie dalej dołożyć.
Ostatni punkt, punkt pod tytułem razem. Zachęcam do wspólnego przygotowywania posiłków. Ja wiem, że to więcej zachodu, więcej bałaganu, natomiast to jest przede wszystkim fantastyczna forma nauki dla dziecka i też sposób na wspólne spędzanie czasu, które nas umacnia jako rodzina. I też dzieci są bardzo dumne, że mogły brać udział w przygotowaniu posiłku i wtedy też buduje się w nich ta wiedza i świadomość. Tak jak powiedziałam o tych na przykład naleśnikach a la Sky, to ostatnio robiliśmy naleśniki i ja zapomniałam o tym buraku. Naprawdę sama zapomniałam o buraku. A Nela mi powiedziała, mamusiu, ale mają być a la Sky różowy, jeszcze burak. I ja to nawet nagrałam, ja to na Instagramie, było dosyć zabawne, jeszcze tego nie spodziewałam i faktycznie ona już wiedziała, że to warzywo dodajemy, że ono jest zdrowsze. Też dzięki temu przepisowi wiele mam pisało mi, że ich dzieci zaczęły spożywać właśnie więcej buraków, a wcześniej w ogóle one nie były dostępne w diecie, więc bardzo mnie to cieszy, właśnie to odwoływanie się do autorytetu jest ciekawe. Zachęcam właśnie do wspólnego przygotowania posiłków, bo też zwiększamy wtedy szansę, że dziecko chętniej je spożyje. Ja lubię z dzieciakami wyciskać również takie soki i zawsze dbam o to, żeby były nie tylko z owoców, ale też z udziałem warzyw. No i ostatnio też przygotowałam tam seler, no i Nela wrzuca ten seler i mówi, no dobra, mamo, wrzucę, bo ty lubisz, bo on jest zdrowy. <laughs> Tak się śmiała, ale to też potem dzieci chętniej takie soki piją. Także podsumowując, zachęcam do posiłków jedzonych wspólnie, zachęcam do uważności w jedzeniu, do tego, żeby posiłki były w dobrej atmosferze, zachęcam do rozmów na temat zdrowego odżywiania, do odwoływania się do dziecięcych autorytetów, czyli ich ukochanych bohaterów, do takiej samoobserwacji, zwracania uwagi na sygnały płynące z ciała, czy właśnie masz już pusty brzuszek, czy obserwowanie koloru swojego moczu dla oceny nawodnienia. Zachęcam do tego, żeby nie przesadzać z proponowaniem ilości przekąsek, bo dobrze jest zgłodnieć do posiłku. Przypominam o podziale odpowiedzialności oraz przypominam o tej zachęcie do wspólnego przygotowywania posiłków. To tyle na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję za odsłuchanie. Dziękuję Ci w ogóle właśnie za to, że interesujesz się takimi tematami, jak budować te zdrowe nawyki żywieniowe u dziecka, jak żyć świadomie jako rodzina. Bardzo Ci za to dziękuję. A partnerem tego odcinka była platforma SkyShowTime, na której obejrzysz ten wielki kinowy przebój Psi Patrol, Wielki Film, a także inne przygody piesków. Link zostawię w opisie pod tym podcastem. Dziękuję Ci za odsłuchanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!